Dzisiaj 21 stycznia 2023 i robię krótki przegląd traderów. Na początek proponuję wejść na stronkę z linku poniżej, na stronkę, która otworzy się ZuluTrade, a i wtedy założyć sobie rejestrację demo konta. Konto demo jest zupełnie darmowe i naprawdę tutaj trzeba kliknąć, jak się wypełni dane, a i tutaj tworzy się demo konto, które po prostu daje wszystkie możliwości, daje możliwości sprawdzenia i przetestowania wszystkich funkcji, które w tym systemie są dostępne. Dlaczego to jest istotne? No, z tego powodu, że potem wchodzimy tutaj na Invest i otwieramy Traders i możemy wybierać sobie inwestorów, którzy grają, którzy zarabiają pieniądze, a system automatycznie będzie kopiował ich transakcje na naszym koncie maklerskim, przez co my, nie mając żadnej wiedzy, jesteśmy w stanie zarabiać bardzo fajne pieniądze. Tutaj jest kilka rodzajów rankingów. Proponuję, żeby sobie przejrzeć każdego z tych traderów. Ja skupię się tutaj na tych traderach, żeby filmik był krótki, na tych traderach poniżej 3,5 tysiąca dolarów, czyli jeżeli masz na przykład 200, 300, 400 dolców na koncie, to tak naprawdę trzeba się zająć tymi traderami. Zacznijmy od tego pierwszego, Trend Aura. Co my tu mamy? No, przede wszystkim widać, że trader zarabia w miarę regularnie, wyniki idą do góry. Maksymalna liczba otwartych pozycji 4. I to jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ jeżeli trader otwiera w tym samym czasie za dużo pozycji, to przy spadku kilkunastu pipsowym na każdej z tych pozycji może sprawić, że system zamknie nam te wszystkie pozycje i wyczyści nam konto, stracimy pieniądze, które są na koncie tym brokerskim, pomimo że jego potem trady pójdą do góry i on zamknie je z zyskiem, to my zostaniemy z zamkniętymi przez system kontami, co jest bardzo no jakby nie dobre dla nas, mówiąc krótko. Zatem tutaj trzeba patrzeć, żeby było jak najmniej otwartych pozycji. Ja szczerze mówiąc lubię, kiedy jest trader, który gra jedną, dwoma, trzema maksymalnie pozycjami, bo wtedy wiem, że on jest w stanie śledzić każdą z tych pozycji, więc 4 pozycje jest w miarę ok. Rekomendowana kwota kapitału 207, więc jest w porządku i minimalny niezbędny kapitał 84, więc dla kont, które mają mały depozyt, jest to całkiem przyzwoity trader, ma zyskowne transakcje. Tutaj widać, że miał serię stratną, natomiast on też w miarę Patrząc na ten spadek on ma w miarę stop loss ustawiony nisko, krótko, a widać, że ma jakiś system, ponieważ nie traduje bardzo, bardzo daleko od, te spadki nie są bardzo, bardzo dalekie, w związku z czym on gra systemem. I ten trader wydaje się bardzo ciekawy, dlatego cóż, biorąc pod uwagę, no tu jest taka pozycja jedna, ale pozycja taka się może zdarzyć, natomiast, bo potem on powinien wyciągnąć wnioski i nie robić takich rzeczy, więc wygląda w miarę ok. Jeżeli by grał kilkunastoma pozycjami i zdarzy mu się taki spadek, to jest niedobrze. Jeżeli gra do dwóch, trzech, no tutaj powiedzmy czterech pozycji i ma takie spadki, to jest to jeszcze akceptowalne. Więc ten trader, no cóż, jest całkiem, całkiem, na pewno jest ciekawy i warty rozważenia. Wracamy do pozostałych traderów. Kolejny trader, co my tu mamy? Mamy 6 pozycji, już troszeczkę za dużo, 569, no jeszcze w miarę jest zysk, więc powiedzmy jeszcze można by rozważyć. Natomiast on już dość daleko, dość daleko leci, tak jak tutaj widać. Więc na szczęście też gra tutaj jeszcze grał jedną pozycją, więc to nie jest tak, że wszedł sześcioma pozycjami, bo 6 pozycji z takim spadkiem, no niestety mogą wyczyścić konto. On widać tutaj po otwarciu, że otwierał to potem, natomiast no już tak trochę ostrożnie. Jeszcze ok, ten trader jest jeszcze w miarę, ale już troszeczkę ostrożniej niż ten poprzedni. Lecimy do kolejnego. I co my tu mamy? Mamy tutaj tradera 4, wydaje się ok, ale już dość duży, trzeba mieć minimum i tutaj dość duże minimum, więc wygląda na to, że no tak, to już leci 428 i widać, że otworzył pozycję i dość długo ją trzymał i przetrzymał. Dość dalekie stop lossy ustawia, więc już tutaj bym był, przy tym byłbym trochę ostrożniejszy, tak jak przy tym poprzednim. Tutaj fajnie zarabia, wszystko na zielono, te spadki nie były jakieś bardzo duże, ale tutaj już pokazuje się, że miał otwarte tak naprawdę trzy pozycje w jednym kierunku, czyli tutaj duży był spadek, więc ten trader ma już duży znak zapytania, trzeba na niego uważać i popatrzeć, jak gra, ile pozycji otwiera na raz, czy raz mu się zdarzyło otworzyć 4 pozycje, czy rzeczywiście, bo tutaj już był duży spadek i tutaj pomimo, że on potem, on nawet stop lossy zaliczył, więc tutaj był już bardzo, bardzo duży spadek i on mógł wyczyścić konto. Jedna taka transakcja powiedzmy jest akceptowalna, bo on kolejnymi transakcjami to odrabia, ale trzy takie transakcje zamknięte pod rząd, no to już może wyczyścić konto. Stąd się też bierze tu większa kwota i tutaj większa kwota. No i dobra, lecimy do następnego. Co my tu mamy? Kogo my tu mamy? Mamy poniżej 3,5 tysiąca. Fire coś tam, Fire. No i 10 transakcji, więc ja już z klucza mówię, ten trader, zresztą to widać, tego tradera Nie tradujemy, bo chyba że się ma taki minimalny powyżej 2000 dolarów czy 3000 konto, to wtedy jeszcze można. I ten tutaj mamy, potrzeba znowu powyżej 2000, trzy transakcje, nie jest źle, natomiast trzeba zwrócić uwagę tutaj, jak bardzo pozwala spadać transakcjom. Na razie jest w miarę. No cóż, wygląda, że ten trader jest też w miarę akceptowalny, ponieważ wydaje się, że gra też w miarę spokojnie. To jest fajne, że gra tylko trzema transakcjami, minimalny kapitał jest fajny, więc ten trader wygląda też w miarę przyzwoicie. Only one pair. So, to nie są, tylko tak więc wygląda, że ci traderzy oprócz, ci pierwszy i ostatni trader są bardzo w porządku, drugi relatywnie ok. A, zawiesiło się połączenie internetowe, więc nie będziemy się męczyć. Są, no dobra, mamy. A, dobra, teraz sobie sam zaklikałem za dużo. Chcę już tylko podsumować, który jest w miarę ok, a który jest raczej do bardzo dużej uwagi. Czyli ten jest ok, tu trzeba w miarę tych dwóch raczej bym uważał, ten jest ok. Więc jeżeli założysz sobie konto demo, to kliknij naśladuj, naśladuj, naśladuj i na koncie demo zobacz, jakie wyniki w ciągu 2-3 tygodni tych trzech traderów ci da. Poznasz funkcję i możesz sobie testować zupełnie innych traderów. Ja Cię zapraszam na kanał albo na bloga social-trading.pl, tam wrzucam update'y, więc zawsze sobie możesz na podstawie tych moich update'ów dodać kolejnego tradera. Wielkie dzięki za uwagę i życzę Ci powodzenia, no i odwagi, bo trzeba spróbować to rozwiązanie, gdyż wiele osób po prostu nie wierzy, że to jest takie proste technicznie. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie.